Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Zaczynamy od smażenia jajecznicy. Mam już nową patelnię, tak jak mnie namawialiście. Taki ala patelnia, ala wok. Nie jest to stricte wok, bo, bo jest poziomy na dole. No wpierw sobie tam wodę w nim zagotuję, żeby, bo jest nowy, nie? Żeby przygotować. No, dobra. Dobra, nie mam żadnej zieleniny, za to mam boczek. Mam jajka z supermarketu, bardzo dobra jakość. I mam cebulę, ktoś mi pisał, że to się nazywa szarlotka, to mam szarlotkę i ja ją sobie zjem na surowo z kawałkiem jeszcze żółtego sera. Tak więc zaczynamy. Tu już mamy rozgrzane, wrzucamy, o, aż słychać, na rozgrzaną patelnię. Aż się dymi, spadło, to nieważne, chyba za duży ogień mam. O. Tak się przyrządza prawdziwą jajecznicę. Ogień zmniejszymy. Za, za mało. O, na jedenaście. I niech się boczek nam wytapi. Pamiętajcie o drewnianej łyżce, bo się przydaje. Jak macie jakieś uwagi, to piszcie w komentarzach. Coraz bardziej się wytapia i niech się wytapia, a ja na szybką fajkę na balkon jeszcze wyskoczę w międzyczasie. Ale akcja, jajka wbite, teraz pomieszać. Efekt tego jest taki, oczywiście dodałem jeszcze pieprzu, na luźno z boczkiem, żółty ser i szarlotka. Słuchajcie, słucham sobie o Rosja, Ukraina. Różne, prawą, lewą stronę, wszystkich. Teraz akurat Sikorski z Lisem. Im więcej słucham, tym mniej rozumiem, nie? Ale mam już w głowie ten i takich fachowców, geopolityków, i Bartosiaka, i, i Radka Pyffela, i, i tą stronę taką z Konfederacją powiązani. No tutaj w ogóle inna opcja, tak żeby sobie wyrobić swoje zdania, a nie jakąś tam opcję, tak? A zresztą wojna wojną. Dzisiaj walentynki, człowiek sam tu siedzi. Wezmę sobie małpkę i idę na miasto, każdy gdzieś jakieś imprezy. Wezmę sobie taką do kieszeni. Też dobre na keto. I się przejdę, co będę tak w domu sam siedział. Pospaceruję po ulicach. A jeżeli chodzi o sprawy geopolityczne, zapraszam na mój drugi kanał Adam Machaj. Link będzie pod spodem i tam zajmiemy się też tematem rosyjsko-ukraińskim oraz szerzej ten temat omówię z mojej perspektywy i z tego, co się też gdzieś dowiaduję, no ponieważ Trzeba skądś wiedzę czerpać. I dopowiem, że ideologicznie oczywiście, kto mnie tam dłużej zna, kojarzy, jestem z innej bajki niż, niż redaktor Lis czy, czy, czy Radosław Sikorski, były minister obrony narodowej i spraw zagranicznych. Ale to nie o to chodzi, żeby ich nie słuchać, żeby oni też mają wiedzę, tak? I tu nie chodzi o ideologię, tylko o fakty. Też mają jakieś swoje analizy, swoje kontakty. Gadowskiego również w drugą stronę można powiedzieć. Witold Gadowski, oglądam, słucham. No i później jakaś analiza, coś się samemu wie, coś się kiedyś czytało, jakiś kontekst historyczno-polityczny i, i, i wtedy myślę, że jest bardziej obiektywnie niż, niż powtarzanie swoich idoli, tak? No ale to mówię, to na ten drugi kanał, a, a ja się idę przejść, bo co tak będę sam siedział. No i jak zwykle człowiekowi zawsze musi być pod górkę. Zatrzasnąłem klucz. Na recepcji nie mają mojego klucza. Dzwonili do jakiejś innej recepcjonistki. Ona mówi, może sprzątaczka ma, bo oni nie mają. Sprzątaczki nie ma teraz, czy śpi i do jutra, tak więc jeszcze muszę kupić śrubokręt, młotek. No i jak mi nie załatwią tego klucza, no to będę wracał i, i rozwalał, rozwalał zamek. Jutro będę musiał kupić nowy zamek, wstawiać i tak dalej, nie? A tam się bawią, basy biją, te małe budki takie z alkoholem, ekstra puby takie małe. No miasto się bawi ładnie. No muzyka gra, każdy z kimś siedzi. Z przodu też tam. Także tego, nie? Tam piec do pizzy, ja sobie coś wezmę zaraz. Każdy siedzi z jakąś dziewczyną, a ja z trzema.
Hello, witam.
No, także się ustawiłem na walentynki. Słuchajcie, gra tu jakaś orkiestra, znaczy orkiestra, zespół. Trochę głośno jest, teraz już chyba przestali i D J wchodzi, ale głośno. Wszystko przez te walentynki. Tam pod sklepem to sobie można kupić i też wypić, to tam siedzą, nie? No, tak więc nie słabo będzie mnie słychać. Dziewczyny spróbowały chińską berbeluchę, pięćdziesiąt sześć procent.
No dobra, tam jeszcze coś wejdzie. To są na razie aperitywy, przystawki. Bardzo duże ożywienie przez te walentynki na mieście. Zobaczymy, co z moim kluczem. To znaczy, jak się, czy się znajdzie, czy nie, ja nie wiem. Najprawdopodobniej liczę, że się nie znajdzie. A więc zaraz w sklepie tu całodobowym kupię kombinerki, młotek, e, śrubokręt i rozpieprzę zamek, bo nie mam innego wyjścia. Przecież nie, nie... Ja jeszcze dzisiaj chciałem live'a zrobić. Znaczy wy oglądacie jutro ten odcinek, a, a, a jeszcze chciałem coś tam porobić w domu. No nic, najwyżej zapłacę za nowy zamek, nie? Once again. Cheers! Moja małpa daje radę. Coraz jej mniej, ale tu mam dużo. Tam się pizza robi, chyba Strelej zamówiła pizzę nawet. No, zaczęło się życie układać. Już nie mówię o tym stoliku. Ale klucze moje się tego, bo miałem iść kupić śrubokręt, łamak i młotek. Dziewczyny jakąś deskę alkoholi zamówiły. Dobra, ja idę do sklepu. I zaraz wracam do stolika. Tutaj też dobra impreza, w tym bardzo duże K T V. Takie to w Chinach się spotykało. U góry też jest rooftop, bar. I wezmę sobie chińskie fajki. Mamy różne rodzaje, wszystkie w tej samej cenie. W Chinach są straszne różnice. Chyba podróbki. Zobaczymy. Te papierosy kosztują tu cztery dolary, a powinny kosztować, żeby was nie skłamać, dziesięć dolarów. Te powinny dziesięć w Chinach kosztują i wątpię, żeby to było tanie, podróbki, ale mogą robić z tego samego tytoniu, tylko mają mniejsze, te, jak to się mówi, no marże nie tylko, ale i podatki, i akcyzy, yy, daniny, ale też może i, no zobaczymy, tak, jak podróbka smakuje. Lub to nie jest podróbka, tylko tak taniej wychodzi, bo alkohol wychodzi tutaj taniej, nawet polski jak kupujecie, bo nie ma akcyzy, a jeszcze za import jest zwrot V A T u, nie? Czyli tak, nie masz akcyzy i jeszcze zwrot V A T ów i jeszcze tutaj marżę dadzą mniejszą i, i wychodzi taniej. Dobra, wracam, to jest ta knajpa, gdzie jesteśmy. Dziewczyny tu siedzą. Przy moim zawsze miejscu, w którym ja zawsze siedzę. O, zobaczcie, co dostały.
No i dobra, jakoś to tam leci, nie? Próbujemy. Czekam na kokosa. Także zaraz też się będę zawijał, bo chcę dzisiaj live'a zrobić. Kolacja dzisiejsza kosztowała pięćdziesiąt dolarów plus napiwek. Aha, i w tej cenie jest jeszcze jedna potrawa, którą zamówiłem dla tego u mnie stróża, portiera, jakby go nie nazwać. Także dla niego jeszcze jedna potrawa, bo ogarnął ten klucz, nie? Dobra, słuchajcie. Ja mam tutaj dla naszego no danie, jeszcze mu tutaj dwa kurczaki wrzuciłem. Jedno danie za te otwarcie drzwi.
No i tyle. Tam też gruba impreza. Jak wszędzie. Ale powoli będę się z wami żegnał. To już chyba czas. Pozdrawiam. Lajkujcie, subskrybujcie. I do następnego odcinka. Pozdrawiam. Cześć.